Cześć, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Ja jestem Marzena i zapraszam Was na nietypowy film, w którym opowiem Wam o książkach, które chciałabym dostać pod choinkę. I to nie jest, naprawdę to nie jest film, który kręcę dla moich najbliższych, którzy chcieliby mi zrobić jakiś prezent, ponieważ ja wiem, kiedy ja mówię im o jakiejś książce, że chciałabym ją dostać na gwiazdkę czy na jakieś święto, to wszyscy się stukają w głowę i mówią, przecież Ty masz tyle książek, naprawdę nie chciałabyś czegoś innego. A ja mówię, nie, ja chcę książkę, książkę i skarpetki, bo uwielbiam właśnie dostawać takie prezenty. No to oczywiście dostaję coś innego, coś nietypowego dla mnie. Ale ja kocham książki i kocham dostawać skarpetki najróżniejsze, więc pokazuję Wam dzisiaj takie pozycje, które sama chciałabym dostać pod choinkę i już sobie niektóre kupiłam. Dlaczego akurat taki format wybrałam? Dlatego, że do świąt pozostało bardzo mało dni, ale może nawet będzie to jakaś inspiracja na jakieś szybkie zakupy, ponieważ księgarnie są dość długo otwarte w różnych galeriach, no i mamy też w tej chwili już sprzedawców, którzy potrafią doradzić. Sama dzisiaj byłam w księgarni, kupiłam sobie jedną książkę, którą oczywiście zaraz Wam pokażę. No i słyszałam, jak sprzedawca doradzał klientce fantastykę Pieśń krwi Antoniego Ryana. Także myślę, że to jest dobry wybór dla kogoś, kto czyta fantastykę. No i sama też taką bym chciała przeczytać. Także nic, słuchajcie, strasznego się nie stało, jeżeli jeszcze nie macie jakiegoś prezentu książkowego, to jak najbardziej w tej chwili są takie czasy, że można, słuchajcie, w ostatniej chwili jeszcze jakąś ciekawą książkę kupić. A teraz pokażę Wam książki, które sobie sama zakupiłam w ramach właśnie takich świątecznych prezentów i które Wam oczywiście jak najbardziej polecam. No i zacznę może od Harry'ego Pottera. My mamy stare wydanie Harry'ego Pottera, to pierwsze wydanie w miękkiej oprawie, które Asia czytała będąc dzieciakiem. I ja czytałam te książki razem z nią, więc to jest taka seria właściwie mojego życia, od której zaczęła się tak naprawdę moja przygoda z fantastyką. I bardzo bym chciała dostać, ja oczywiście tych wydań nie mam, takie magiczne dla mnie wydania z Minalimy. Tutaj pojawi się okładka tych książek. Są w tej chwili trzy wydania, trzy części Harry'ego Pottera i reszta wydań jest pod znakiem zapytania. Prawdopodobnie już w tym wydawnictwie się te książki nie pojawią, ale kto wie, nie mówmy Hop, więc to są książki, które na pewno chciałabym dostać. Są przepiękne, są kolorowe, mają takie ilustracje, które na pewno zaciekawią i młodszego czytelnika, i starszego. Ja nie czytam po angielsku, ale na pewno taką książkę chętnie bym sobie od czasu do czasu pooglądała. No a że nie mogę mieć właśnie tych książek, no to pokażę Wam, jaką książkę sobie sprawiłam ostatnio, czyli Harry Potter i Zakon Feniksa. I to jest ta wersja ilustrowana. I wiem, słuchajcie, że tutaj z tymi ilustr- z tą serią też są pewne problemy, ponieważ nie wiadomo, czy ona będzie dalej ilustrowana przez tych samych autorów. I tutaj pokażę Wam kilka ilustracji, a może nie kilka, bo teraz patrzę, że akurat ta wersja nie ma zbyt dużo ilustracji, ale tutaj mamy na przykład taką w ciemnej tonacji utrzymaną ilustrację na dwie strony i chciałabym przeczytać jeszcze raz Harry'ego Pottera, więc na pewno będę czytała tą wersję. I ja mam pozostałe tomy, natomiast jeszcze nigdy ich nie pokazywałam na kanale, więc tutaj pokazuję akurat Zakon Feniksa. Kolejna książka, którą kupiłam sobie w ramach prezentu gwiazdkowego, to Ziemiomorze Urszuli Le Guin. I jeżeli macie w rodzinie kogoś, kto czyta fantastykę, a jeszcze nie czytał nic tej autorki, to jak najbardziej polecam tą całą serię o Ziemiomorzu, ponieważ ostatnio oglądałam filmik, w którym dziewczyna opowiada właśnie o pierwszej części Ziemiomorza i była zachwycona, a wierzcie mi, ona fantastyki nie czyta. I to mnie skłoniło do tego, żeby jednak kupić sobie to wydanie i przeczytać właśnie w tym pięknym ilustrowanym, w tej pięknej ilustrowanej wersji. Mamy tutaj ilustracje czarno-białe, jest kilka kolorowych, tych kolorowych jest mniej, ale mi to nie przeszkadza, ponieważ słuchajcie, barwione brzegi robią tutaj największą robotę. Tak ta książeczka wygląda. Jest bardzo solidnie wydana, na dobrej jakości papierze, no i oczywiście, słuchajcie, wklejka. Także jest to książka, którą bardzo mocno Wam polecam. A jeżeli na przykład chcecie mieć wydania Urszuli Le Guin z jednego wydawnictwa wyglądającego równie dobrze, to polecam takie również, czyli mamy tutaj Pruszyński i spółka. Ja akurat mam tutaj Ziemiomorze i całą Orsinię. Także można sobie kompletować w tym wydaniu, też ładnie wyglądają na półce, ale można również zaopatrzyć się w takie wydanie.
Kolejna książka, którą sobie zakupiłam, Nawałnica Mieczy, Krew i Złoto, George R R Martin, czyli mowa tutaj o Grze o Tron. Ja nie czytałam tej serii, bo wiem, że ona nie jest dokończona, ale zdecydowałam się jednak zakupić te tomy, ponieważ interesuje mnie ta historia. No i myślę, że będzie coś, to coś bardzo wciągającego, mimo że autor już zapowiedział, że na pewno nie dokończy tej serii. Dlatego zdecydowałam się na zakup właśnie tych książek z wydawnictwa Zysk i Spółka, ponieważ edycja specjalna, taka limitowana w większym formacie, tutaj wstawię Wam zdjęcie, była jakiś czas niedostępna. Teraz wydawnictwo wznowiło pierwszą część Gry o Tron, ona jest ilustrowana, natomiast ja już się zdecydowałam na zakup tych książek w tych okładkach i też bardzo ładnie wyglądają na półce. Także jeżeli jeszcze ktoś z Waszych bliskich, znajomych, który czyta fantastykę, nie ma tej serii, to polecam się zaopatrzyć, ponieważ tomy są w tej chwili wydawane na bieżąco, są bardzo solidne, bardzo ładnie wydane. No i historia też jest wciągająca, także polecam. Kolejna książka, którą polecam, właściwie to jest trylogia. W tej chwili mamy dwa tomy, to Wampirze Cesarstwo Jaya Kristoffa. To też jest bardzo solidnie, porządnie wydana książka z wydawnictwa M A G. Czytałam tom pierwszy, czytałam tom drugi. Mocno polecam, jeżeli ktoś lubi historię o wampirach. Coś na kształt wywiadu z wampirem. Mamy tutaj taką historię bardzo brutalną, bardzo krwawą, mroczną, ale czyta się to bardzo dobrze, szybko, wciągająco. To jest po prostu akcyjniak, od którego ja się nie mogłam oderwać. Także jeżeli macie w rodzinie kogoś, czy wśród znajomych kogoś, kto lubi takie mocne, krwawą historie, to polecam Wampirze Cesarstwo. Na pewno się nie zawiedzie. Kolejna seria, którą chciałabym Wam polecić, ja już tą serię całą mam skompletowaną na półce i wygląda ona przepięknie, ponieważ kiedy sobie tutaj ją na półkę ładnie odłożymy, to stworzy nam się przepiękny obrazek wojen wikingów. I właśnie o, te, o takiej serii mowa, czyli Wojny Wikingów Bernarda Cornwella. Ja jestem na tomie szóstym i każdy tom jest wciągający. Jest to fikcja historyczna, która opowiada o czasach dziewięciowiecznej Anglii i poznajemy tam Utreda, syna Utreda, młodego chłopca, który został zabrany do niewoli Duńczyków i był wychowywany jako wiking. Razem z nim dorastamy, w każdym tomie on jest coraz starszy. Nie polubimy tego bohatera za, za te czyny, które yy, robi. No ale natomiast kiedy poznajemy jego historię, to my wiemy, dlaczego tak postępuje. Także zaczynamy mu kibicować. Yy, wciągające, akcyjne starcia między chrześcijanami a poganami i, i oczywiście mamy tutaj wątki fabularne, ale mamy również wątki historyczne. Także autor to zgrabnie tutaj wszystko pomieszał i dał nam świetną serię, także ja polecam.
A dla młodszego czytelnika, który chciałby rozpocząć taką przygodę z mitami skandynawskimi, z wikingami, to polecam sagę winlandzką. Ja przeczytałam tylko tą pierwszą, ale bardzo mi się ta saga też podoba. Też zaczynamy w momencie, kiedy młody chłopiec zostaje zabrany, wręcz właściwie wydarty swojej rodzinie do niewoli, stał się wojownikiem wikingów, ale on cały czas ma tylko jedną myśl w głowie, żeby swojego wroga pokonać, czyli tego wikinga, który go porwał, ale w uczciwej walce. Także on z tymi wikingami walczy, natomiast kiedyś powiedział i tak tego swojego pana zabije. Kolejna seria, którą chciałabym Wam polecić, jeżeli na przykład szukacie książek bardzo ładnie wydanych, ale też opowiadających o mitach. I tu mowa o wszystkich takich retellingach mitów. Ja mam tutaj pieśń o Achillesie Madeleine Miller. Ja jeszcze tej książki nie czytałam, jest przepięknie wydana i tak wygląda pod obwolutą. Jest to wydanie, które należy do Albatrosa i jest to taka wersja butikowa. I z tej wersji butikowej mamy różne książki, ale akurat pokazuję Wam pieśń o Achillesie, ponieważ można sobie do tego dobrać również Tysiąc okrętów Natalii Haynes. I to nie jest to samo wydawnictwo, ale mimo wszystko są to retellingi, które są ponoć bardzo dobre i yy, też bardzo ładnie wyglądają na półeczce. Także z mojej strony, mimo że nie czytałam, to polecenie. Następnie polecam coś dla fanów klasyki i yy, dla wielbicieli Jane Austen. Na przykład ja mam taką wersję rozważnej i romantycznej i zbieram sobie te wydania z angielskiego ogrodu. Brakuje mi Dumy i Uprzedzenia i Emmy. Także te, te wersje okładkowe są nadal dostępne, można je kupić. Ja na przykład na Świecie Książki właśnie widziałam Mansfield Park w tym wydaniu, też bardzo ładnie się prezentował. Także jeżeli ktoś chciałby sobie kolekcjonować Jane Austen właśnie w tych wydaniach, to też można oczywiście zrobić taki prezent, ponieważ słuchajcie, no to będzie taka, taki prezent rozciągnięty w czasie, bo można te tomy dokupywać cały czas na bieżąco, także polecam. No i coś dla, dla fanów grozy. Mamy tutaj Opowieści miłosne i śmiertelne Edgara Allana Poe. Tytuł właściwy: Opowieści miłosne, śmiertelne i tajemnicze, z ilustracjami.
To jest mój najnowszy zakup. Bardzo chciałam właśnie mieć to wydanie z Vespera. Też jest ono na rynku, można spokojnie kupić. To nie jest wydanie, które gdzieś już jest niedostępne. Tak rozpoczynają się każde rozdziały. Chciałabym tu Wam znaleźć jakąś ilustrację, no ale oczywiście wtedy, kiedy potrzebuję, to jej nie ma. Albo, o, tutaj mam jakąś taką ilustrację. Co prawda te ilustracje, o, i nawet jest zakładeczka. Co prawda te ilustracje nie są jakieś wyszukane, ale mimo wszystko książka jest też bardzo dobrze wydana, solidnie przede wszystkim, twarda oprawa. No i to jest Edgar Allan Poe, czyli taki pisarz, którego warto poznać, jeżeli na przykład lubimy książki grozy i to jeszcze klasyki. Także klasyka w takim przepięknym wydaniu. No i teraz coś około świątecznego, czyli bardzo ładne wydania. To jest wydawnictwo Zysk i Spółka, które zresztą wydało opowieści wigilijne w czterech tomach. I ja tutaj pokażę Wam Wigilię pełną duchów i z duchami przy wigilijnym stole. I mamy do tego jeszcze trzy takie książki z różnymi opowiadaniami klasyków albo pisarzy współczesnych. I każde z tych opowiadań jest właśnie takie okołoświąteczne, bożonarodzeniowe, ale również ocierające się o Nowy Rok, o Święto Trzech Króli. W każdym razie są tutaj zimowe klimaty. Ja nie każde opowiadanie przeczytałam, ale mimo wszystko polecam właśnie dla kogoś, kto lubi sobie taką literaturę grozy czytać. Przepiękne są te wydania. Kolejna książka, którą mam na swoich półkach, której jeszcze Wam nie pokazywałam, ale zakupiłam sobie, ponieważ bardzo chciałam przeczytać tą historię, to Jonathan Strange i Pan Norrell Susanny Clarke. Myślę, że to będzie mój ulubieniec. Na razie no jeszcze nie przeczytałam, więc trudno coś na ten temat powiedzieć. Natomiast jest przepiękne wydanie, więc jeżeli szukacie jeszcze na ostatnią chwilę prezentu dla kogoś, kto lubi historie takie, myślę, że bardziej wchodzące w klasykę, to być może to właśnie będzie ta książka. To jest wydawnictwo M A G. Przepięknie tutaj ta książka wygląda, ma czarną wklejkę, żółty papier, no i te brzegi, słuchajcie, barwione. To jest idealna książka na prezent. Kolejna książka, która idealna będzie na taki prezent dla czytelników, którzy czytają Tolkiena i kompletują sobie wszystkie jego książki, więc to jest gratka dla fanów, czyli Listy Świętego Mikołaja. Tutaj mamy autentyczne listy, które Tolkien pisał na przestrzeni dwudziestu lat do swoich dzieci. Rozpoczął, kiedy jego najstarszy syn miał trzy latka. Jest to przepięknie wydana książka. Pod obwolutą wygląda tak, tak wygląda wklejka.
No i słuchajcie, tu są też te listy po angielsku, które są przetłumaczone nam na język polski. Również tutaj mamy ilustracje, ponieważ Tolkien oprócz listów jeszcze rysował swoim dzieciom jakieś tam świąteczne obrazy. Także tutaj mamy też takie ilustracje. Pojawiają się tutaj też listy od pomocnika świętego Mikołaja, czyli od niedźwiedzia polarnego, który pisze te listy z błędami. To nie jest powieść, to jest taka przyjemna, refleksyjna książka, która pokazuje nam takie dobre oblicze kochającego ojca, który kocha tak bardzo swoje dzieci, że kiedy one już są dorosłe, on cały czas w tych swoich listach ciepło się ciepło wspomina właśnie o tych czasach, kiedy byli mali, kiedy wywieszali te swoje skarpety i pragnie, żeby ten duch świąt cały czas tym dzieciakom towarzyszył. Naprawdę tutaj no, nie ma fabularnie nic wciągającego, ale jest taka przyjemność, taka czysta, świąteczna przyjemność z, z czytania właśnie tych listów. Także polecam dla fanów. Mój ostatni nabytek również Tolkien i Silmarillion. Ja mam tutaj takie wydanie ilustrowane. Może się znajdzie tutaj jakaś ilustracja. O, tutaj mamy jedną ilustrację. I to jest wydanie przetłumaczone przez Marię Skibniewską. Wiem, że teraz wychodzi Silmarillion w innym wydaniu, w innej szafie, szacie graficznej, ale ja zbieram akurat te wydania, więc mam tutaj całego Władcę Pierścieni. No i teraz sobie właśnie dokupiłam Silmarillion, idealna książka na prezent, jeżeli jeszcze Wasz obdarowany nie ma akurat Silmarillionu. Także warto się zastanowić. To są te książki, które ja sobie kupiłam, które chciałabym znaleźć pod choinką. To są tylko moje luźne propozycje, ale mam nadzieję, że wybierzecie coś w księgarniach, bo naprawdę jest tego sporo. No i cóż, ja się będę z Wami teraz żegnała. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!